Witajcie drogie wagi, co dla Was od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Otóż na niebie mamy nadal trzy planety w raku, bo Słońce, Merkury i Wenus. No i to dla Was, jakby jeszcze biorąc pod uwagę poprzedni tydzień, gdzie, gdzie też te planety były w tym znaku, ale do tego doszła pełnia księżyca w Koziorożcu, no to wagi drogie, absolutnie nie czułyście się dobrze, byłyście przymuszane do różnych rzeczy i to jeszcze się może, jeszcze możecie tę energię odczuwać, chociaż oczywiście już jesteśmy po pełni i to jest dla Was bardzo dobry, <laughs> dob-, dobra wiadomość. Natomiast te planety w raku, no to wiadomo, że, że, że nie jest po drodze wami z nimi, <laughs> ale e, no, im bliżej e, jakby końca tygodnia, weekendu powinno być lepiej. Chociaż mówię, jeszcze się możecie, jeszcze możecie odczuwać tę energię z poprzedniego, te trudne i bardzo trudne energie z poprzedniego tygodnia, ale im bliżej weekendu, tym powinno być lepiej. No tak, karty są przychylne dla Was, drogie wagi. Teraz czujecie się troszeczkę takie <laughs> zniewolone, może to jest za duże, za, za duże słowo, ale to nie chodzi o zniewolenie przez kogoś, tylko bardziej przez siebie. Nie wiem, czy można się zniewolić przez siebie, ale chodzi mi o to, że jesteście takie zamknięte, że otoczyłyście się jakby takim murem i raczej nie wychodzicie do ludzi, co, co, co do was jest niepodobne. Jakby mm, te kontakty są bardzo ograniczone, powiedziałabym. Nie jesteście takie otwarte wagi, jak byłyście. No, to, co się wydarzyło w tamtym tygodniu, mogło... To jest, to jest, to może być konsekwencja tego. <clears throat> Na razie y, koło fortuny mówi o, to, że, o tym, że będzie się działo. Idziecie do gwiazdy, drogie wagi, czyli yy, i, i rada jest też yy, umiarkowanie, więc wszystko się ułoży, drogie wagi, tylko potrzeba czasu, tak? Gwiazda mówi o, o tym, że dojdziecie do swoich emocji, bo na razie one są takie zablokowane, tak? Że nie chcecie za bardzo ich ani pokazywać, ani rozmawiać yy, o nich, ale dojdziecie do, do, no, do umiarkowania, tak? Czyli do takiej, do takiej, do takiego stanu, w którym będziecie się dobrze czuć. O to mi właśnie chodziło.
Yy, także yy, no wszystkiego dobrego, Wagi. Będzie dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie.